Czy kiedykolwiek czułeś się sparaliżowany własną niepewnością, jakby każda decyzja zależała od czyjejś aprobaty lub idealnego rezultatu? Prawda jest taka, że większość z nas to przeżyła, nawet jeśli się do tego nie przyznajemy. Dobra wiadomość jest taka, że można zbudować wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa i trwałą pewność siebie bez konieczności zmieniania otaczającego nas świata. Wystarczy zacząć transformować swój umysł i swoje działania. Zainspirowany naukami stoicyzmu, ten poradnik pokazuje, jak drobne codzienne praktyki mogą wzmocnić poczucie własnej wartości, rozwinąć samokontrolę i stworzyć rutynę zgodną z Twoim celem. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego dnia z pewnością, że niezależnie od okoliczności masz siłę, by działać z odpornością i spokojem. Stoicyzm oferuje narzędzia do radzenia sobie z wyzwaniami wewnętrznymi i zewnętrznymi, od uczucia strachu i niepewności po krytykę i nieoczekiwane sytuacje. Uczy, że szczęście nie zależy od aprobaty innych, ale od tego, jak radzimy sobie z emocjami, pielęgnujemy cnoty i budujemy zdrowe relacje. W tym poradniku dowiesz się, jak przekształcić niepewność w samowspółczucie, wątpliwości w naukę, a chwilę frustracji w okazję do rozwoju osobistego. Każdy rozdział przedstawia praktyczne strategie, refleksje i nawyki, które można łatwo włączyć do codziennego życia, bez konieczności radykalnych zmian czy niemożliwych poświęceń. Co więcej, ten poradnik pokaże Ci, jak odnaleźć cel swojego życia, swoje ikigai i zintegrować je z codzienną rutyną, nadając każdemu działaniu bardziej celowy i znaczący charakter. Dzięki dyscyplinie, pokorze i ciągłej refleksji możesz wzmocnić swoją odporność i żyć z większą odwagą, pewnością siebie i równowagą. Nacisk położony jest nie tylko na przetrwanie przeciwności losu, ale na rozkwit w nich, ucząc się wyciągać wartość i cnotę z każdego doświadczenia. Przygotuj się na podróż, która łączy filozofię, praktykę i inspirację, zapraszając Cię do przejęcia kontroli nad swoim życiem i stania się najlepszą wersją siebie. Ostatecznie to nie jest zwykła książka czy przewodnik, to zaproszenie do zajrzenia w głąb siebie, odkrycia swojej wewnętrznej siły i zmiany sposobu, w jaki odnosisz się do świata i do siebie. Nauczysz się pielęgnować poczucie własnej wartości, radzić sobie z emocjami, zachowywać spokój ducha i budować silne relacje, dążąc jednocześnie do ciągłego rozwoju osobistego. Jeśli jesteś gotowy stawić czoła niepewności i uwolnić się od wątpliwości, które utrudniają ci życie, ten przewodnik to twój pierwszy krok w kierunku bardziej spełnionego, cnotliwego życia, zgodnego z tym, co naprawdę ważne. Niepewność i poczucie własnej wartości.
Niepewność to cichy cień, który przenika nasze decyzje, często sprawiając, że wątpimy we własne możliwości. Stoicyzm zachęca nas do spojrzenia w głąb siebie i uświadomienia sobie, że nasza wartość nie zależy od spojrzenia innych, statusu społecznego ani zgromadzonego bogactwa, ale od cnót, które pielęgnujemy każdego dnia. Często szukamy zewnętrznej akceptacji, aby czuć się spełnionym, ale to poszukiwanie często nasila lęk i oddala nas od prawdziwego poczucia własnej wartości. Rozumiejąc, że odwaga, sprawiedliwość i umiarkowanie są naszym fundamentem, zaczynamy zdawać sobie sprawę, że wewnętrznego bezpieczeństwa nie da się kupić, ale zbudować. Małe kroki, takie jak docenianie codziennych wysiłków i świętowanie prostych osiągnięć, konsekwentnie wzmacniają poczucie własnej wartości. Droga do poczucia własnej wartości zaczyna się od zidentyfikowania schematów niepewności, które nas sabotują, czy to poprzez odkładanie ważnych projektów na później, czy ciągłe porównywanie się z innymi. W tym przypadku codzienna refleksja jest potężnym sprzymierzeńcem. Pisanie o naszych osiągnięciach, lękach i uczuciach pomaga uporządkować umysły i zrozumieć, że jesteśmy zdolni, nawet gdy wątpliwości się utrzymują. Praktykowanie współczucia dla samego siebie również odgrywa ważną rolę. Zaakceptowanie, że porażka jest częścią procesu, jest kluczowym krokiem w redukcji nadmiernego samokrytycyzmu. Filozofia stoicka przypomina nam, że kontrolujemy nasze reakcje, ale nie opinie innych. Ta świadomość pozwala nam stawiać czoła trudnym sytuacjom z większym spokojem i pewnością siebie. Niepewność często objawia się w drobnych czynach, takich jak wahanie przed podjęciem decyzji czy lęk przed wyrażaniem opinii. Stoicyzm uczy nas, by obserwować te chwile bez osądzania, wykorzystując je jako okazję do rozwoju osobistego. Doceniając każde małe zwycięstwo, szczery komplement, ukończony projekt czy trudną rozmowę, w której trzeba być szczerym, wzmacniamy naszą pewność siebie. Cnota działa tu jak przewodnik. Im bardziej jesteśmy zgodni z naszymi zasadami, tym łatwiej jest nam opierać się zewnętrznym naciskom i zachować spokój w obliczu osądu innych. Poczucie własnej wartości to zatem nie arogancja, lecz uznanie i uszanowanie własnej wartości. Wreszcie, pielęgnowanie poczucia własnej wartości jest również praktyką odporności psychicznej. Kiedy ugruntujemy się w naszych wartościach i rozwiniemy spokój ducha, będziemy mogli pokonywać chwile zwątpienia z większą pewnością siebie. Niepewność przestaje być paraliżującą przeszkodą, a staje się przypomnieniem, że zawsze możemy się rozwijać i ewoluować. Wprowadzenie prostych nawyków, takich jak codzienna medytacja, refleksyjne czytanie czy ćwiczenia z pisania, wzmacnia wewnętrzną świadomość i zmniejsza potrzeby zewnętrznej akceptacji. Stopniowo uświadamiamy sobie, że prawdziwa samoocena wynika z ciągłego praktykowania cnót, dbania o siebie i zaangażowania w rozwój osobisty. Samokontrola i reakcja na sytuacje zewnętrzne.
Życie jest pełne sytuacji poza naszą kontrolą, korki uliczne, opinie innych ludzi, nieoczekiwane zdarzenia w pracy, a nawet postawy trudnych osób. Stoicyzm przypomina nam, że nasza prawdziwa siła tkwi w tym, jak reagujemy na te okoliczności, a nie w samych okolicznościach. Kiedy ćwiczymy samokontrolę, potrafimy oddzielić emocje od rozumu, zapobiegając tym samym, by gniew, frustracja czy lęk dyktowały nasze wybory. Nie oznacza to tłumienia uczuć, ale ich zrozumienie, analizę i świadome reagowanie. Uświadamiając sobie, że każda reakcja jest okazją do wykazania się odpornością, odnajdujemy wewnętrzny spokój, który znajduje odzwierciedlenie we wszystkich aspektach życia, w tym w relacjach. Praktycznym przykładem samokontroli jest radzenie sobie z krytyką lub narcyzmem. Zamiast reagować impulsywnie, możemy oddychać, zastanawiać się i wybierać przemyślane odpowiedzi, zachowując równowagę emocjonalną. Przyjmując tę postawę, osłabiamy poczucie niepewności, ponieważ stajemy się mniej zależni od aprobaty innych. Praktykowanie drobnych, codziennych czynności, takich jak robienie przerwy przed odpowiedzią na prowokacyjne wiadomości lub e-maile, pomaga wzmocnić ten wewnętrzny mięsień. Z czasem rozwijamy spokojną i zdecydowaną postawę, która wzbudza zaufanie do siebie i innych, pokazując, że kontrola nad naszymi emocjami jest cenniejsza niż jakakolwiek kontrola zewnętrzna. Samokontrola dotyczy również naszych własnych porażek i błędów. Stoicyzm naucza, że każde potknięcie jest okazją do nauki, a nie powodem do samoosądzania czy nadmiernego żalu. Uświadomienie sobie, że nie możemy zmienić przeszłości, uwalnia nas od ciężaru poczucia winy i pozwala nam skupić się na teraźniejszości, gdzie nasze działania mają prawdziwy wpływ. Współczucie dla samego siebie jest nieodłącznym elementem tej praktyki, przypominając nam, że jesteśmy ludźmi i że każdy wysiłek na rzecz rozwoju osobistego ma znaczenie. W ten sposób radzenie sobie z emocjami przestaje być niemożliwym wyzwaniem, a staje się narzędziem codziennego wzmacniania poczucia własnej wartości i równowagi. Wreszcie, rozwijanie samokontroli zwiększa naszą odporność w obliczu kryzysów i nieprzewidzianych zdarzeń. Im bardziej jesteśmy świadomi swoich reakcji, tym bardziej możemy wybierać ścieżki, które wzmacniają naszą cnotę, spokój i cel. Codzienna rutyna refleksji, medytacja, a nawet krótkie ćwiczenia oddechowe pomagają utrwalić ten nawyk, czyniąc nas mniej podatnymi na niepewność i bardziej wiernymi naszym wartościom. Uświadomienie sobie, że szczęście nie zależy od tego, co dzieje się wokół nas, ale od tego, jak reagujemy, sprawia, że każde wyzwanie staje się okazją do osobistego rozwoju i prawdziwego poczucia własnej wartości. Znaczenie współczucia dla siebie i pokory.
Często myślimy, że stoicyzm wymaga chłodu i emocjonalnego dystansu, ale w rzeczywistości uczy nas pielęgnowania współczucia dla siebie i pokory jako filarów rozwoju osobistego. Współczucie dla siebie pozwala nam akceptować nasze wady bez tonięcia w destrukcyjnej krytyce, przekształcając każdy błąd w doświadczenie edukacyjne. Rozpoznając swoje ograniczenia, uczymy się traktować siebie z życzliwością, zapobiegając paraliżującemu nas poczuciu niepewności. Nie oznacza to samozadowolenia, ale raczej stworzenie bezpiecznej, wewnętrznej przestrzeni do refleksji i rozwoju. Drobne praktyki, takie jak pisanie o codziennych wyzwaniach czy wdzięczność za postępy, wzmacniają nasze poczucie własnej wartości bez polegania na zewnętrznej aprobacie. Pokora natomiast łączy nas z rzeczywistością w zrównoważony sposób. Przypomina nam, że pomimo naszych osiągnięć i talentów, zawsze jest się czego uczyć, a wiedza i zalety innych zasługują na szacunek i uznanie. Taka postawa osłabia nasze ego i pomaga nam budować zdrowsze relacje oparte na wzajemnym szacunku, współpracy i empatii. Uświadamiając sobie, że nie wiemy wszystkiego i że perfekcja nie jest celem, rozwijamy wewnętrzny spokój i poczucie bezpieczeństwa, ucząc się reagować z równowagą na wyzwania i krytykę z zewnątrz. Praktykowanie współczucia dla samego siebie i pokory ma również bezpośredni wpływ na zarządzanie emocjami. Kiedy akceptujemy, że porażka jest naturalna, zmniejszamy ciężar lęku i frustracji oraz stajemy się bardziej odporni na trudne sytuacje. Skutecznym nawykiem jest codzienne zastanawianie się nad momentami, w których reagujemy impulsywnie lub czujemy się niepewnie, zadając sobie pytanie, jak mogę się z tego czegoś nauczyć, nie osądzając siebie. To ćwiczenie przekształca niepewność w subtelnego sojusznika, wspomagając nasz rozwój osobisty i wzmacniając cnotę stawiania czoła życiu z odwagą i spokojem ducha. Ostatecznie połączenie współczucia dla siebie i pokory daje nam solidny fundament do świadomego i celowego życia. Kiedy szanujemy i akceptujemy siebie, poczucie własnej wartości staje się naturalne, bez arogancji, a odporność psychiczna staje się codziennym nawykiem. Te cechy pozwalają nam budować zdrowszą rutynę, dbać o siebie i pielęgnować wartościowe relacje bez polegania na zewnętrznej aprobacie. Ostatecznie uświadamiamy sobie, że prawdziwa siła tkwi nie w zaprzeczaniu naszym słabościom, ale w ich rozpoznawaniu, akceptowaniu i przekształcaniu w możliwości ciągłego rozwoju. Zarządzanie emocjami i poszukiwanie spokoju. Emocje są nieuniknione i często intensywne, ale stoicyzm uczy nas, by nie być ich niewolnikami. Odczuwanie strachu, gniewu czy żalu nie jest niczym złym. Problem pojawia się, gdy pozwalamy, by te emocje dyktowały nasze działania. Nauka uważnej obserwacji i refleksji przed reakcją to umiejętność, która wzmacnia naszą samokontrolę i odporność psychiczną.
Drobne codzienne praktyki, takie jak głębokie oddychanie w chwilach napięcia czy zapisywanie emocji w dzienniku, pomagają nam zrozumieć wzorce emocjonalne i pielęgnować spokój. Z czasem uświadamiamy sobie, że spokój to nie brak emocji, ale umiejętność świadomego radzenia sobie z nimi i reagowania na nie. Technika negatywnej wizualizacji to klasyczny przykład tego, jak stoicyzm przygotowuje nas na nieoczekiwane. Wyobrażając sobie trudne scenariusze lub przeciwności losu, nie dążymy do pesymizmu, lecz uzbrajamy się w emocjonalną przewidywalność. To zmniejsza wpływ nieoczekiwanych zdarzeń i zmniejsza lęk generowany przez wewnętrzne niepewności. Stosując tę strategię, możemy zachować równowagę nawet w frustrujących sytuacjach, wzmacniając poczucie celu i własnej wartości. To tak, jakbyśmy uczyli nasz umysł, by nie dawał się łatwo zachwiać, rozwijając wewnętrzną siłę, która pozwala nam stawić czoła życiowym wzlotom i upadkom. Kolejną ważną kwestią jest zrozumienie, że nieskrywane emocje nie dominują nad nami, lecz uczą nas o naszych potrzebach i ograniczeniach. Codzienna refleksja nad wydarzeniami, które wywołały stres lub irytację, pozwala nam identyfikować czynniki wyzwalające, poprawiać zarządzanie emocjami i podejmować bardziej świadome decyzje. Ma to również pozytywny wpływ na relacje, ponieważ przemyślane, a nie impulsywne reagowanie wzmacnia więzi i zmniejsza konflikty. Połączenie samokontroli, współczucia dla samego siebie i pokory pomaga nam żyć w równowadze, przekształcając niepewność w doświadczenie edukacyjne i rozwijając odporność w obliczu wyzwań. Ostatecznie dążenie do spokoju to ciągła praktyka, wymagająca dyscypliny, cierpliwości i nieustannej obserwacji naszych reakcji emocjonalnych. Medytacja, ćwiczenia oddechowe, refleksja nad cnotami i samoświadomość to potężne narzędzia na tej drodze. Rozwijając te umiejętności, stajemy się bardziej samowystarczalni emocjonalnie i mniej podatni na wpływy zewnętrzne. Życie przestaje być kolejką górską wzlotów i upadków, a staje się podróżą ku poczuciu własnej wartości, samokontroli i rozwojowi osobistemu, w której każde wyzwanie jest okazją do wzmocnienia cnót i wewnętrznego spokoju. Cel życia, ikigai, i codzienna rutyna znalezienie celu w życiu jest niezbędne, aby nadać sens każdemu podejmowanemu przez nas działaniu. Stoicyzm łączy się bezpośrednio z ideą ikigai, która motywuje nas do życia z intencją i sensem. Jasność co do tego, co naprawdę ważne, pomaga nam zmniejszyć poczucie niepewności, ponieważ zaczynamy mierzyć swoją wartość zgodnością z naszymi zasadami, a nie zewnętrzną aprobatą. Odkrycie celów wymaga refleksji, eksperymentowania i odwagi do odkrywania nowych ścieżek, nawet jeśli wiąże się to z początkowym ryzykiem lub dyskomfortem. To właśnie w tym procesie poczucie własnej wartości i odporność psychiczna idą ręka w rękę, wzmacniając naszą zdolność do stawiania czoła wyzwaniom ze spokojem.
Ustrukturyzowany, codzienny plan dnia to fundament życia zgodnego z celem. Drobne nawyki, takie jak poranna medytacja, zapisywanie celów i refleksja nad swoimi działaniami pod koniec dnia, pomagają utrwalić samokontrolę i dyscyplinę. Konsekwencja przekształca te praktyki w filary wspierające spokój i współczucie dla samego siebie. Co więcej, poświęcenie czasu na naukę, czytanie inspirujących książek i dbanie o siebie zapewnia równowagę między umysłem, ciałem i emocjami. Z czasem ta rutyna czyni nas bardziej świadomymi, produktywnymi i w pełni świadomymi swoich mocnych stron, przekształcając codzienne życie w podróż ciągłego rozwoju osobistego. Cel działa również jak kompas w chwilach zwątpienia i niepewności. Wiedza o tym, dlaczego robimy to, co robimy, pomaga nam priorytetyzować działania, podejmować bardziej asertywne decyzje i opierać się krytyce lub zewnętrznym przeszkodom. Praktyka codziennej refleksji, połączona z małymi, celowymi działaniami, wzmacnia poczucie własnej wartości i odporność psychiczną, tworząc solidny fundament do stawiania czoła wyzwaniom ze spokojem i pewnością siebie. Łącząc cel z rutyną, życie zyskuje spójność, a poczucie dryfowania ustępuje miejsca poczuciu postępu i sensu każdego kroku. Ostatecznie, kultywowanie celu i rutyny to ćwiczenie cnoty i dyscypliny. Każdy nawyk budowany z uwagą i każde działanie podejmowane z intencją wzmacniają rozwój osobisty. Współczucie dla samego siebie przypomina nam o świętowaniu osiągnięć i wyciąganiu wniosków z porażek, a pokora uświadamia nam, że zawsze jest miejsce na poprawę. Integrując te elementy z naszym codziennym życiem, przekształcamy niepewność w naukę, lęk w samokontrolę, a chaos w spokój. W ten sposób cel przestaje być jedynie koncepcją, a staje się praktyczną siłą, prowadzącą nas ku pełnemu i znaczącemu życiu. Relacje i samowystarczalność. Relacje są fundamentem zrównoważonego życia, ale stoicyzm uczy nas, że szczęście nie powinno zależeć wyłącznie od innych. Dążenie do emocjonalnej samowystarczalności oznacza umiejętność odnalezienia spokoju i satysfakcji w sobie, zmniejszając podatność na niepewność i oczekiwania zewnętrzne. Nie czyni nas to odizolowanymi ani oziębłymi, wręcz przeciwnie, pozwala nam budować zdrowsze relacje oparte na szacunku, empatii i autentyczności. Pielęgnując poczucie własnej wartości i odporność psychiczną, stajemy się bardziej zrównoważonymi partnerami, przyjaciółmi i członkami rodziny, zdolnymi do pozytywnego wkładu, nie dając się przytłoczyć potrzebom innych. Umiejętność stawiania granic jest niezbędnym elementem samowystarczalności. Stoicyzm uczy nas identyfikować toksyczne relacje i dystansować się od osób, które nie szanują naszych wartości lub podważają nasze samopoczucie. Nauka mówienia i nie w razie potrzeby nie jest egoizmem, lecz aktem odwagi i troski o siebie. W ten sposób wzmacniamy samokontrolę i zarządzanie emocjami, unikając frustracji i uraz, które mogłyby zakłócić nasz spokój ducha.
Takie podejście pozwala nam inwestować czas i energię w relacje, które naprawdę mają znaczenie, pielęgnując silne i zrównoważone więzi. Praktykowanie pokory i współczucia dla samego siebie znajduje również odzwierciedlenie w relacjach. Akceptacja naszych wad i ograniczeń czyni nas bardziej empatycznymi, a docenianie naszych zalet zbliża nas do osób podzielających podobne wartości. Drobne, codzienne gesty, takie jak uważne słuchanie, docenianie wysiłków i wyrażanie wdzięczności, wzmacniają więzi i tworzą atmosferę wzajemnego zaufania. Samowystarczalność nie eliminuje potrzeby współistnienia, wręcz przeciwnie, poprawia jakość relacji, ponieważ pozwala nam być świadomie i autentycznie obecnymi, bez polegania na ciągłej aprobacie czy walidacji. Ostatecznie harmonia między samowystarczalnością a relacjami sprzyja ciągłemu rozwojowi osobistemu. Uświadomiwszy sobie stoickie cnoty, takie jak sprawiedliwość, cierpliwość i umiarkowanie, stajemy się bardziej odporni na konflikty i bardziej zdolni do udzielania autentycznego wsparcia. Życie we wspólnocie przestaje być źródłem niepewności, a staje się przestrzenią nauki i współpracy. Kiedy równoważymy poczucie własnej wartości, samokontrolę i empatię, budujemy znaczące i trwałe relacje, wzmacniając nasz cel i kultywując spokojniejszą i bezpieczniejszą rutynę emocjonalną. Życie z cnotą i ciągły rozwój. Życie w cnocie jest esencją stoicyzmu i oznacza poszukiwanie odwagi, sprawiedliwości, mądrości i umiarkowania w każdym codziennym działaniu. Nie chodzi o perfekcję, ale o ciągły postęp. Każde wyzwanie, błąd czy chwila niepewności stają się okazją do praktykowania tych cnót i wzmacniania odporności. Kiedy pielęgnujemy nawyk refleksji, samokontroli i współczucia dla siebie, przekształcamy drobne działania w potężne nawyki, które wspierają nasz osobisty rozwój. W ten sposób każda decyzja przestaje być jedynie reakcją na świat zewnętrzny, a staje się odbiciem tego, kim naprawdę chcemy być. Ciągły rozwój wymaga spojrzenia w głąb siebie i uznania własnych ograniczeń bez poniżania siebie. Poczucie własnej wartości łączy się tu z pokorą. Świętujemy osiągnięcia bez arogancji, a porażki traktujemy jako etapy nauki. Praktyki takie jak czytanie filozofii, zapisywanie doświadczeń i ćwiczenia medytacyjne pomagają wzmocnić ten proces, sprawiając, że każdy dzień staje się szansą na rozwój. Zarządzanie emocjami staje się skuteczniejsze, ponieważ rozumiemy, że każde intensywne uczucie, czy to strach, czy frustracja, można przeanalizować i wykorzystać jako paliwo do osobistego rozwoju. Kolejnym istotnym aspektem jest przekształcenie codziennego życia w poligon cnót. Drobne gesty życzliwości, uczciwości w trudnych sytuacjach i cierpliwości w obliczu niepowodzeń stają się codziennymi praktykami, które wzmacniają charakter. Niepewność znika, gdy uświadamiamy sobie, że nasza wartość tkwi nie w zewnętrznym uznaniu, lecz w konsekwencji naszych działań.
Łącząc celowość, dyscyplinę i refleksję, budujemy solidny fundament, by stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i spokojem ducha, kultywując życie pełne sensu i zgodne z zasadami etycznymi i cnotliwymi. Ostatecznie ciągły rozwój to podróż bez mety. Każdy krok w kierunku samowystarczalności, współczucia dla siebie i zarządzania emocjami poszerza naszą zdolność do życia w pokoju i z sensem. Dzięki przyjęciu tej filozofii, każda trudność staje się szansą, każdy związek doświadczeniem edukacyjnym, a każda chwila zwątpienia szansą na wzmocnienie odporności. Życie przestaje być jedynie ciągiem zdarzeń, a staje się szkołą cnót, gdzie każdy dzień jest zaproszeniem do rozwoju i praktykowania najlepszego dzieła, kultywując dziedzictwo mądrości, równowagi i poczucia własnej wartości. Nadszedł czas, aby wprowadzić w życie wszystko, co zgłębiliśmy: poczucie własnej wartości, samokontrolę, współczucie dla siebie i dążenie do cnoty. Zadaj sobie pytanie, czy pozwalam, aby niepewność dyktowała moje wybory, czy też przejmuję kontrolę nad swoim życiem. Każdy krok w kierunku zarządzania emocjami, budowania celu i tworzenia świadomej rutyny wzmacnia Twoją pewność siebie i odporność psychiczną. Pamiętaj, zmiana nie następuje z dnia na dzień, ale każdy mały, świadomy krok kumuluje się, stopniowo zmieniając sposób, w jaki odnosisz się do siebie i świata. Zastanów się również nad swoimi relacjami, czy otaczasz się ludźmi, którzy przyczyniają się do Twojego rozwoju, czy podsycają Twoje kompleksy. Emocjonalna samowystarczalność nie oznacza izolacji, ale raczej życie w świadomych, zrównoważonych i pełnych szacunku relacjach, w których aprobata innych nie determinuje Twojej wartości. Zadaj sobie pytanie, jak mogę wzmocnić więzi, nie poświęcając pokoju ducha i zasad? Ta refleksja jest niezbędna do stworzenia bardziej harmonijnego życia, w którym rozwój osobisty i cnota idą w parze ze zdrowym współistnieniem. Integrując nauki stoickie z codziennym życiem, każde wyzwanie staje się szansą. Każdą chwilę zwątpienia, frustracji czy strachu można postrzegać jako zaproszenie do praktykowania odporności, pokory i współczucia dla samego siebie. Pomyśl, czego mogę się nauczyć w tej sytuacji? Jak mogę zareagować z większym spokojem i determinacją? Ten rodzaj ciągłego kwestionowania kształtuje nie tylko twój charakter, ale także sposób postrzegania świata, kierując twoje działania w stronę bardziej świadomych i satysfakcjonujących rezultatów. Teraz decyzja leży w twoich rękach. Możesz pozwolić, by niepewność ograniczała twoje życie, czy też rozpocząć ścieżkę samooceny, celu i cnoty. Jeśli chcesz kontynuować swoją podróż rozwoju i otrzymywać więcej treści, które odmienią twój umysł i wzmocnią twoją pewność siebie, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Każdy film, refleksja czy praktyka to zaproszenie do rozwoju i zbliżenia się do najlepszej wersji siebie. Pamiętaj, wewnętrzna wolność i życie z sensem zaczynają się od pierwszego kroku i możesz go postawić już dziś.